Dobra, Waktoja.
Alter Boy i Waktoja.
No to ja bym tutaj Alterboya postawił, patrząc na materiały i na taką koordynację.
A on tłumaczył, czemu Alter Boy, bo totalnie nie kumam.
Kurczę. No, że Alterboy, że wchodzi ze swoim alterego do fejmu, że to nie jest Fabiański, tylko...
A to chodzi o alter ego, a nie, że ten od księdza ten typ, jak on się nazywa, ministrant.
Tak.
Bo Alter Boy to jest ministrant, nie?
Nie.
No chyba to jest tak, wiesz, później w razie czego, żeby mówić, że ja tam nie walczyłem, tylko moja postać, nie?
Nie.
No to już kumam.
Bezpieczna wersja, tak?
Właśnie ten ministrant mi się z dupy wydawał.
No ten...
Alter Boy jako alter ego rozumiem.
Ja tutaj Waka w ogóle nie kojarzę.
No, ja widziałem tylko tak po tym, jak oni się ruszają na tych materiałach, nie? Ale no Fabiański sprawia wrażenie, że jest bardziej taki utalentowany motorycznie.
Mhm.
Można powiedzieć, że wydaje mi się, że miał większy kontakt ze sportem gdzieś tam w przeszłości. Siłą rzeczy po prostu, wiesz, jakoś aktor też te role miał takie po prostu, nie?
Mhm.
I kurczę, ta ręka jakoś tak fajnie mu wraca. W sensie, że on podobno dopiero zaczął, nie? Ale może coś, nie wiem, czy on mówił, bo akurat może przeoczyłem, jak był ten cage, czy tam, to się cage nazywa teraz, czy...
Mhm. Chyba tak.
No.
Kurwa, sorry.
O! No i koniec. No i koniec challenge'u.
Chciałem złapać, tak z głowy chciałem złapać. Chciałem zrobić, wiecie, taki trik, że...
Kurwa, moje klapki, ja pierdolę.
Kurwa, zatrzymamy na chwilę, bo ja tak się przymierzałem, mówię, dobra, zdjąć normalnie, czy zrobić trik, nie?
Też chyba ten Fabiański u Izu trenuje na WCA, więc no kurczę, nie widzę tutaj sensu, żeby ryzykować na Waktoje naszymi pieniędzmi, nie?
Dobra, no nic nie ma już.
No. A Poncz, ten, co go nie znasz, Waktoja, to ten z Wakanda Forever, aktor. Przegapić.
Właśnie, że się nie domyśliłem po nazwie.
No.